Hejka kochani, idziemy.
Rozpalić ognisko krzesiwem.
Tak naprawdę auto się popsuło, to trzeba też zostawić kasę na świeże panewki. No, także dzisiaj tylko właśnie wyszedłem na takie pożegnanie dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No właśnie tutaj mamy to krzesiwo, którym chciałbym spróbować pierwszy raz w życiu rozpalić ogień. Nie mam pojęcia, jak to wyjdzie. O! No nie gadaj. No nie gadaj, stary. Kurwa, i zgasło. Zamarzam. Mać, wszystkie szczyty trawy zbierałem. Dobra, próbujemy dalej. No jedyny plus jest taki, że tak się można rozgrzać, że nie trzeba już rozpalać. No, no, no. Nie ma opcji. Trochę kory brzozy. Zobaczymy jak teraz. Kciuk mi trochę odpoczął. No i tak jest, kochani. Jest, mamy to, mamy to, nie? Robimy to w tym momencie. Pierwszy raz rozpalony ogień krzesiwem. Tak jest! Nie no, cieszę się, cieszę się, że finalnie się udało to rozpalić. Teraz spróbujemy sobie, jak smakuje zupka chińska Vifon. No i będę stąd zwijał, bo trzeba jechać po pierś indyka do Biedronki. Garnuszek do tej pory sprawdza się, jak widać, bardzo dobrze. I właśnie ten... O kur... No i chuj. Jak to wyleję, no to nie będę miał co żreć. Fajne uczucie, polecam każdemu sobie spróbować. No nie było to takie trudne, ja, ja sprawiłem, że to wyglądało na trudne, bo robiłem to okrutnie na pałę. No dobrze by było mieć chyba... O kurwa, znowu leci. Lewą ręką. Nie, nie, nie spadaj.
Serio jest dzisiaj trzydziestego pierwszego grudnia. No ja go spędzam w taki właśnie sposób z wami. Zdecydowałem się go spędzić. Później tam coś będziemy ten i szczęśliwego nowego roku od razu. Już mniej więcej wiem, co jest pięć. Zrobiłem wszystkie testy, które chciałem zrobić. Kończę ten rok, właśnie pierwszego stycznia dzisiaj jest. Bardzo się cieszę, że przez cały rok nie piłem alkoholu, włącznie z dniem wczorajszym, dlatego dzisiaj trzeba będzie na biwaku poprawić i pierdolić jakąś setę. W ogóle to nagrywanie w lesie to jest, musicie mieć świadomość, że to jest taka trochę przykrywka, bo las umożliwia zrobienie sobie planu zdjęciowego wszędzie. Po prostu w lesie jest prościej nagrywać filmy. W Nowym Jorku też jest łatwo, bo tam wszyscy tacy są dziwni. Jak to mówią, będzie dobrze.